Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR, jesteśmy w Counter-Strike'u 1.6. Według dużej ilości osób najlepszej części Counter-Strike. Jesteśmy na serwerze Gun Game. O Jezusie Maria, co tu się dzieje? Aha, jest rozgrzewka i w ogóle co ja mam za czułość? Co tu się dzieje? Halo, czemu ja mam taką czułość? Coś nie wiem, coś jest nie ten teges, 3.0, no dobra, to na 1.5 sobie ustawię, wiem, że w 1.6 mi się lepiej gra na troszeczkę większej czułości. Jakaś w ogóle mega mała mapa, nie wiem, tak strasznie klaustrofobicznie się w niej czuję i tutaj mamy grać Gun Game'a na tyle osób? No nie wiem, czy to dobra decyzja, no zobaczymy, okej, jest 24 poziomów na tej mapie. Jezu, co? Halo, czemu już tutaj zaczynamy Gun Game'a? What the fuck w ogóle? Przecież to nie ma sensu! Co to jest za serwer? Kto wymyślił tę mapę w ogóle? To jest powalone dla mnie, naprawdę, to jest po prostu powalone. Fajne są te kombosy nad postaciami. Ale oprócz tego, no mapa to jest, no nie wiem, tragedia, naprawdę, to jest tragedia. Gin, kolego. Czekaj, jak to jest pierwszy? Chyba nie ja, ja jestem drugi tutaj u nas w teamie. W ogóle nasz team wygrywa mocno, nie wiem, co daje VIP na tym serwerze, nawet nie chcę szczerze wiedzieć. Ile muszę zabić tym diglem? A, trzech muszę zabić tym diglem. Zabiłem jednego, już dwóch. O, jest kolejny, dobra, i teraz mam nadzieję, że się nie zrespię przy deteku od razu. Bo jak się zrespię, to będzie tragedia, ale widzę, że tu się troszeczkę ogarnęło i się chyba nie respimy obok siebie, nie wiem czemu było inaczej, szczerze powiedziawszy. Ale było, a już jest spoko, także gitara się ma. Chodź kolego, dobra, nie? Aj. To nie wiem, ja nie słyszę do końca gdzie, skąd kto strzela, bo jest za mała mapa, za dużo się strzału po prostu tutaj dzieje, za dużo rzeczy się tutaj dzieje przede wszystkim. No chodź, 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 oj, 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 5-7 to jest w tej grze porażka po prostu, nie? Jak w CSGO to jest spoko brońka, tak tutaj no nie podoba mi się kompletnie, nie, możecie napisać w komentarzu, czy wy lubicie 5-7 na 1.6, ale wydaje mi się, że mało osób grało, to już raczej USP-kiem i Glockiem, albo właśnie Deaglem na przykład, czy coś, bo 5-7 to tak chyba raczej średnio. Tutaj zabijmy sobie ziomuśka i też mamy tego shotguna, co on. Jest kill, o, kolejny, a nie, dobra, już, oła, zabity. Chyba mi headshota strzelił, nie, nie wiem już nawet, za dużo się dzieje po prostu, za dużo się dzieje, żeby tutaj ogarnąć właśnie co się dzieje, halo. Na chwilę oderwałem rękę z myszki i już od razu się respumi. Nie, to jest naprawdę za szybkie po prostu dla mnie. Ja też mam troszeczkę za małą czułość, żeby się na przykład obracać o 180 stopni. Jezu, co tak typa lagowało? No chodź, kolego, oj, no nie, ja nikogo tutaj nie zabiję. No ten shotgun jest najgorszy tutaj. Dobra, jest jednak jeden frag. Od razu po tym, jak to powiedziałem, ciekawe. Siup. Jest, dobra, kolejny. No, we, gościu. We, pal gumę. No chodź, no kurde mol. O Jezu, makiem będę strzelał. Ktoś tym strzelał? Nie, no nie wiem, nie znam się. Nie pamiętam, może strzelali. Nie no, powiem wam, że musiałem troszeczkę zwiększyć czułość, ale tak minimalnie i nawet jest chyba nadal za dużo. Nie wiem, 0,7 mi się jakoś nie podoba w 1.6. Chyba troszeczkę inaczej to tutaj przelicza czułość, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Nie wiem, może ktoś się zna, to napisze, ja tutaj muszę zabijać, ciągle mam akacza tym razem, tutaj kurde lecimy, lecimy, nie śpimy, ale naprawdę jest ciężko na tej mapie, hardkorowo wręcz bym powiedział, to się po prostu wszystko dzieje. Wyobraźcie sobie, że gun game'y by były na takich mapach w Go. To masakra, masakra, po prostu masakra. Siup. O Jezu, po nogach. Skaucik, no to... Nie, dobra, myślałem, że M3 jest słabe tutaj na tą mapę, ale nie. Jednak skaucik wygrywa, po prostu skaucik wygrywa.
Dobra, jest jeden kill chyba, ja mam nick player znowu, bo sobie nadal nie przestawiłem. A po co mi przestawiać? Wow, co się stało i czemu to weszło? <laughs> Ktoś tam z P90 mega, mega porobił. Tutaj kolejny kill. Naprawdę, respisz się i dostajesz z pleców po prostu. Jest tutaj kolejny, tutaj kolejny i teraz to zabijamy sobie. Jolo Polo jakiś tutaj, to ja zabijam niki. Jest kolejny auk teraz. Ej, to szybko poszło nawet. Jestem swoją drogą pierwszy w moim teamie, ale w wrogim teamie jest już ktoś inny pierwszy, no i wygrał Gun Game'a. To może ja sobie podziękuję i pójdę na Base Buildera zobaczyć. W sensie graliśmy kiedyś na Base Builderze, ale ja chyba tam tego nie do końca ogarnąłem. Także może pójdziemy sobie właśnie na to ogarnąć. O, jesteśmy zombiakiem, zaloguj się, aby grać. Panie, czemu ja się mam w ogóle logować? Ja nie gram na tym serwerze. A pewnie dlatego, że mam nick player, co nie? Tak obstawiam. Bo jak ktoś mi napisał właśnie w komentarzu, że o, wbiłeś sobie na randomowy serwer, a miałeś już 640 fragów. Nie wiem, może to przez ten nick, może przez Steam ID ktoś mi ukradł, bo wiem, że chyba da się ukraść. Nie jestem pewny, tak mi się wydaje. Przynajmniej ktoś mi kiedyś tak gadał. Dobra, to CSGO mod, jak mamy się logować, no szczególnie, że skąd mam znać te pasy. Nie, no ja tam przecież 24/7 ciupam w CS-a, nie? Dlatego mam nie wiem ile, może z godzinę w ostatnich 2 tygodniach w CS-ie? <laughs> Coś takiego. Przejść do logowania, no come on, dobra. Name IMIRR, muszę niestety zmienić. Chociaż nie jest mi to na rękę, w sensie po co? Ale dobra, niech będzie IMIRR. Zobaczymy, czy teraz nie będziemy się musieli logować. Witaj player, nadal jestem player. Halo, name i... no kurde mol, IMIRR. Czemu mi nie zmieniło? Disconnect, o Jezu. Disconnect. No jestem IMIRR, to czemu nie zmieniło? Nie rozumiem. Przejdź do rejestracji. Aha, muszę się zarejestrować teraz, no genialnie. Ustaw hasło. Ej, no ale ja wam powiem tak, po co robić rejestrację dla osób, które są na Steamie? No, ja rozumiem, że non Steamy muszą, ale czy nie da się tak zrobić, żeby Steamowcy nie musieli? No bo to jest takie troszeczkę irytujące, wiecie, w Minecrafcie na przykład to ogarnęli tak, że właśnie osoby z premium nie muszą się rejestrować, a tutaj muszą, popatrzcie, to jest ten najlepszy sposób na udawanie, że jest więcej graczy. Przecież każdy się nabierze, nie? Że ta trójka w ogóle nie jest oddzielna, nawet się jej nie da połączyć, no chyba że na jakiejś rozdzielczości, na przykład 4x3 czy coś takiego to może. Ale no 325 na 32, no dosyć ciekawa liczba, nie? Jezu, te skamy w ogóle tutaj, jeżeli chodzi właśnie o ilość osób, śmieszne, po prostu śmieszne. Dobra, to Only DD2 wbijemy sobie, chociaż tak jak zawsze mówię, nie lubię, no ale naprawdę nie ma na co ciekawego wbić same ruskie serwery, a chcę jednak sobie pograć na polskim, żeby zobaczyć, jak to wygląda, nawet voice enable sobie włączymy na jeden, może ktoś poprzeklina, może nie, zobaczymy. I przy okazji nie trzeba się rejestrować. O, sklep SMS, zobaczymy za ile. VIP. Nick na hasło, wow, 3,69, 3 zł przelew, no takie fajne, nawet ciekawa oferta, taniutko. VIP, na 30 dni 11,07, okej. Nie no, wydaje mi się, że spoko oferta. Może być. Widziałem tańsze, chyba w Go nawet. Nie wiem, czemu nie mogę spacji kliknąć, a tak, bo ona mi się ciągle odbindowuje.
Jak mam na scrolla, nie wiem czemu. Jezu, ile jest osób, ja pierdzielę, tyle osób gra w ogóle w CS 1.6. Status free, no tak, jesteśmy free i sobie kupię teraz akacza i amunicję do akacza. Lecimy. Jezu, szkoda, że nie można view modelu zmienić w 1.6, naprawdę, to jest taka jedna główna rzecz, którą chciałbym w 1.6, która jest w Go po prostu, nie? No była miazga, gdyby się dało, nie wiem, w sensie, bo ten model, mówię, zawsze klaustrofobiczny, mega, mega, mega po prostu. Oj, tutaj, nie wiem, jakieś fleszyki rzucają, my granatów nawet nie mamy. O, coś tam trafiam. Coś tam trafiłem, może będzie asysta, ale na tym serwerze chyba asyst nie ma. A jolo wychylamy, nie, nikogo nie ma, fuck, to może jednak nie wychylam. Czy tam jest typek? Ta, jest typek. Zabity. Oj, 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 ale headshotcik. Te ludzie się tutaj emocjonują, a to jest jaki? Only DD2, to jest zwykły chyba, a da się status wpisać tutaj? Ta, da się. Darmowe VIP rangi, ty, to ludzie się emocjonują na takich serwerach, ej, kurde. O, można się healować na serwerze, dosyć ciekawie. Ciekawe, czy jest jakiś cheater na serwerze, skoro jest tyle no Steamów? Podejrzewam, że gdzieś jeden się tam wałęsa. Nawet rangę tu mają, Master Guardian, kurde. To jestem silverkiem teraz chyba. To jakiś typek w ogóle tutaj ma 37,4, ja pierdziu. Dobra, MP5, tradycja, jak nie ma się pieniędzy. Siup i oczywiście na B, no bo jak inaczej. Resp TT 1.40, co? Co to znaczy resp TT 1.40? W sensie, że można wbić na respa TT? Nie wiem. Chyba o to chodzi, ale nie jestem pewny. O, akaczyk dla mnie i paka. Macie pakę, ja nie chcę jej. Czy coś zwalę i na mnie nakrzyczycie? O, coś trafiłem znowu. Śmieszne, że widać jak... Wow, skanujesz? O, zabiłem go headshotem przez ścianę. <laughs> Jakoś wyszło. Tutaj czyściutko, tutaj, oj. Czyściutko. Czysto, no i wbijamy normalnie. Ty, tam może być wbicie, ale nie chcę mi się sprawdzać. Oj, trafiłem, kurde, jaki ja profesjonalny gracz. No tego już nie trafiłem. Może jakbym miał AWP, to by się udało. Zobaczymy, czy nasi teammateci tam wbiją. Długa coś, kurde, gościu, no co ty? Paka wchodzi, ale info tutaj dają. Ja jestem jedyny taki łomny, co nie daje info, ale wbili już chyba. Czy paka jest? Jest paka właśnie. O, wbija tutaj cetek. Oj, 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 oj. Nie zdążył zaplantować chyba, co? Nie, nie zdążył. Obronili, paka leży na A, najgorzej na świecie. No i przegraliśmy, a wbita była dobra. Ale 4-2, jestem na plusie. Spoko. Znowu to, no to Digra kupujemy. Od kogoś akacza pewnie podniesiemy, mam nadzieję, przeczekamy to. Chyba że szybko zraszują, to będziemy też musieli raszować. Jezu, ten celownik, to trzeba się tak pieprzyć, żeby celownik zmienić. Jest jakaś jedna komenda, że trzeba kucnąć jeszcze ktoś pisał i wtedy wpisać tę komendę. Jest powalone dla mnie, nie powinno tak być. Nie wiem, czemu tak jest, naprawdę. Powinni jakoś to ogarnąć, bo chyba nawet właśnie w Nexon Zombie z tym nowszym w sumie Gold SRC to ogarnęli to po prostu. Dobra, Zombie Infection lecimy, kurde, DD2 jest nudny, Jezu. Czemu zwykłe tryby, w sensie zwykły tryb po prostu to musi być only DD2, mój Boże, ktoś puszcza chyba jakąś muzykę, najgorzej. Stary dobry zombie mod, nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że teraz wyświetla się HP, AP i po prawej hajs, spoko. Ja pierdzielę, nie, to jest po prostu, czuję się, jakbym się cofnął parę lat do tyłu, nie, jak słyszę, jak, Jezu, czemu netgra w ogóle wpisałem? Voice Enable 0, jak słyszę, jak ktoś puszcza na mikrofonie, jeszcze przez chyba głośnik, bo na, nie wiem, HLDJ brzmi to co najmniej o wiele lepiej. To nie wiem, tak śmiesznie troszeczkę, nie? Naprawdę, no czuję się, jakbym się cofnął. O, chyba tutaj wbija zombiak, halo panie zombiak, a nie, nie, nie wiem czemu, o co chodzi. Patrzcie, wbija, a coś ten zombiak nie potrafi, oni strzelają w ogóle do niego? Co mu jest? Przecież nikt chyba do niego nawet nie strzela, przynajmniej ja nie widzę. Żeby się coś zbagowało? Nie, chyba nic mi się nie zbagowało, po prostu oni nie umieją na to wskoczyć, ale nie wiem, nie da się, jakiś tam slow-mo może jest czy coś, nie wiem. Spadochron muszą dać, żeby to... O właśnie, no! <laughs> Co jest? No dobra, teraz w niego strzelał, to chyba go rozrzucił, nie wiem, czy tutaj krew jest czy coś, chyba nie, nie wiem. O, zaraził, kurde, ładnie, ale tutaj w ogóle ciemno na tej mapie, a to mi się podoba, naprawdę, no. No pamiętam, że ogólnie w 1.6 było tak, że bardzo dużo serwerów miało po prostu jakąś tam większą jasność. Ja lubię taką, bo ogólnie jeżeli ktoś nie wie, to jak się tworzyło zombie moda, przynajmniej na tym gotowym pluginie, to było tak, że po prostu można było sobie ustawić poziom ciemności. Ja zawsze ustawiałem na swoim serwerze, jak zakładałem, to najniższą. I nie wiem, wydaje mi się, że to było najbardziej spoko, nie? Generalnie. A większość ustawiała jakoś tam pośrednią, w sensie tak pół na pół, albo na fulla chyba nawet, nie wiem, a w sensie na fulla, że najjaśniej, nie? I to było takie średnie na zombie moda, nie? To jest spoko. Podoba mi się po prostu. A przy okazji chyba troszeczkę więcej FPS-ów jest. Nie wiem, może to mapa ogólnie ogranicza, może też tak być. Akurat tutaj ja się tam nie znam. Nie wiem, tylko że pamiętam tylko, że było bardzo dużo map, które zżerały w pizdu FPS-ów. Co weźmiemy sobie? Oj, jestem zarażony, miło. Chodź, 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 chodź. Jest zarażony kolega tutaj. Kolejny kolega, chodź, dobra, kolejny jest zarażony. Oni się nawet nie zdążą pokampić. Cześć, o nie, no dobra, ja tu już nie wbiję. Musielibyśmy jakoś zbiorowo wbić. A, mina, i to jest to, kurde, min nienawidzę po prostu, nie, tutaj. Nie wbijemy, nie ma już szans. A może? Nie, nie wbijemy. Musiał być za mną zombiaki. Czy tutaj nie blokujemy się jako zombiaki? Nie, dobra, blokujemy się, to da się jeszcze jako tako zrobić, ale popatrzcie, oni nas robią jak chcą, my nie mamy żadnych szans. Mina należy do wirus, to nie, zły wirus. Niby taki ocalały, a jednak wirus, co nie? Nie, ja tu zginę, już mam 500 HP. Nie ma nawet co próbować gdzieś indziej iść, to jest bez sensu kompletnie. No właśnie. Chyba się zrespię jeszcze, zobaczymy. No chyba, że tylko VIPy się respią, nie wiem. Także tak wygląda CS 1.6, jeżeli chcecie, to tutaj macie wyświetlone jakieś filmy przystosowane do was. Nie wiem, jakie macie konkretnie. Zapraszam, możecie sobie wbić.